Cześć, z tej strony Zabraczek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobię jeden z krótszych, taki krótki film, gdzie dam, <clears throat> gdzie wymienię pięć moich ulubionych LegoTuberów, polskich oczywiście, ponieważ angielskich nie oglądam. No i ja zacznę od piątego miejsca. Na piątym miejscu dałem Klockowego Kacpra. Spójrzmy może na YouTubie. I tak, ym, awatar ma fajny, fajna jest to taka figurka i napis Klockowy Kacper. Banner jest już taki średni, co jest jednym z minusów, te, minusów tego kanału. Um, jego filmy ogólnie opierają się na recenzjach. Um, lubię Klockowego Kacpra przede wszystkim za to, że te recenzje są ciekawe, ale też za to, że jest um, członkiem cebulowej ekipy Lloyda Maliny. Ale do tego przejdę jeszcze później. Więc tak jak mówiłem, jego filmy są oparte głównie na recenzjach. Moim, gdybym miał wybrać taki mój ulubiony film, no to jest to Haul Lego Store. Według mnie bardzo fajny film. Dlatego dałem Klockowego Kacpra na piąte miejsce. Na czwartym miejscu dałem Pudiego Ninja. I wiem, że pewnie wielu myślało, że dam Pudiego na pierwsze miejsce. No ale tak nie jest. Więc tak, teraz znajdę Pudiego. Pudi Ninja. I tak, ym, awatar ma fajny, banner też jest ok. I nie wiem do końca powiedzieć, na czym są oparte te jego filmy, ponieważ są to głównie jakieś ciekawostki i informacje. Jego nowe filmy są fajne, jednak najbardziej lubię te filmy z dwa tysiące osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego roku. Po prostu te mnie najbardziej ciekawiły. I gdybym miał wybrać taki mój ulubiony film Pudiego, to trzeba się cofnąć kilka lat wstecz. A dokładnie chyba do dwa tysiące dziewiętnastego. Ym, już prawie. Tam jest, dobra. To jest Lego versus podróbki. Ten film mi się bardzo podobał, ciekawy według mnie. Lubię ogólnie takie filmy, gdzie się porównuje Lego z oryginal, Lego z podróbkami. Przez co Pudi Ninja jest na czwartym miejscu. I teraz wchodzę na podium. Trzecie miejsce zajmuje Heksagonek. Heksagonek, heksa, Heksagonka przede wszystkim y, lubię, zaraz powiem za co.
Ponieważ robi dużo rankingów na Tiermakerze. I podobają mi się po prostu te filmy. Awatar jest ok. Banner jest fajny, podoba mi się ten czarodziej tutaj. Ym, filmy ciekawostkowe są y, fajne, takie info bardziej, ym, takie przypuszczenia robi. A najbardziej jednak lubię u Heksagonka te filmy związane z Tiermakerem, gdzie robi rankingi. I moim ulubionym odcinkiem y, Heksagonka jest ile czasu minęło pomiędzy sezonami Lego Ninjago. Po prostu ja sam tego nie liczyłem i fajnie było dowiedzieć się, jak ktoś tak myśli. Heksagonek tak myślał, według mnie to jest prawda. Mogę trochę się nie zgodzić z czasem, który minął od sezonu dziewiątego i dziesiątego, ale tak, film jest bardzo fajny. No i miejsce drugie. Miejsce drugie zajmuje Lloyd Malina. Jak mówiłem przy Klockowym Kacprze, on jest członkiem cebulowej ekipy Lloyda Maliny. No i Lloyd Malina założył tą ekipę i po prostu ym, to jest y, mój drugi ulubiony LegoTuber. Ym, przede wszystkim u Lloyda lubię właśnie te filmy z cebulową ekipą, to mi się strasznie podoba. I tak, Avatar jest, muszę to powiedzieć, średni. Tak samo Banner, ja bym po prostu już zmienił tego Lloyda. Już trochę się tak nudzi się. Jak już mówiłem, lubię jego filmy takie cebulowe. A tak, jaki jest mój ulubiony film jego, to nie umiem określić, ponieważ ja mam wiele filmów Lloyda, które lubię. No ale gdybym miał tak wybrać jeden z moich ulubionych filmów, no to będzie to film, który został opublikowany dosyć niedawno. Chyba tam z pięć miesięcy temu. Nie mogę go znaleźć, więc wpiszę to. Jednym z takich moich ulubionych filmów to zestawy, zestawy, które znalazłem w piwnicy, chyba tak to się nazywało. Te zestawy Lego znalazłem w piwnicy. Podoba mi się ten zestaw, jak widzicie tutaj, ten z drugiego sezonu. No i dla, dla, za te filmy z cebulową ekipą po prostu dałem Lloyda Malinę na drugie miejsce. No i pierwsze miejsce. Mój ulubiony LegoTuber, nie mam do niego praktycznie żadnych minusów, jest to Goldie. Goldie to jest mój ulubiony LegoTuber. Jak ja go oglądałem, wpadłem wtedy na pomysł założenia kanału na YouTubie. Może, dobra, teraz sprawdzę Goldie.
Najbardziej mi się podobał jego awatar, tam gdzie był po prostu złote tło i złoty napis Goldie, czy tam pomarańczowy. Ten nowy awatar mi taki ok jest, ale banner już mi się bardzo podoba. I u niego już łatwo mi powiedzieć, jaki jest mój ulubiony film Goldiego. Jest to oglądam swoje stare filmy. Ja wrzucił dwa. Jeden, gdzie z Lloydem Ma- Maliną to oceniał. Stare filmy różnych LegoTuberów. A na tym się skupiał po prostu na swoim kanale. Lubię też jego starsze filmy. No wiadomo, że jego te pierwsze takie filmy to mogą być śmieszne. Ale z każdym rokiem jego filmy były coraz lepsze. Przede wszystkim parodie mi się strasznie podobają u niego. Podobają mi się filmy o Bentenie, których jest niestety mało. Benten parodia to jest według mnie bardzo super, super parodia. Jak jeśli nie wiecie, to to Goldie ma drugi kanał, Młody Goldie. I no, piosenki ma nawet ok. No ale dobra, to jest kanał o Lego, no to mówię jego kanale, gdzie nagrywał Lego. No więc to jest cały mój ranking. Um, co ja mogę jeszcze powiedzieć o nich? No po prostu myślałem też o Brodatym Geeku, żeby dać na podium. No ale nie wiem, po prostu coś mi tam brakuje u niego. A więc my się widzimy w kolejnych filmach. Stawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, ale jeśli jeszcze bardziej, to subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. I w tym filmie postaram się wreszcie uruchomić funkcję z komentarzami, ponieważ chciałbym zobaczyć jakieś komentarze, jeśli w ogóle piszecie. Więc widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!